Śluby i wesela niejedno mają imię. Czasem jesteś świadkiem u swojego brata albo przyjaciela, czasami gościem u dobrego kumpla ze studiów, a ostatnio zaprosił cię ten kuzyn, o którym tylko opowiadali ci rodzice, a którego nigdy nie widziałeś na oczy. Do tematu możesz podejść na wiele różnych sposobów, a czasem robisz to na ostatnią chwilę i chciałbyś mieć jakąś dobrą alternatywę. W tym materiale zaproponujemy Ci trzy różne opcje. Zapraszamy! Jeżeli wierzysz w fundamenty klasycznej męskiej elegancji, to monochromatyczny zestaw z garniturem oparty na bieli i szarości powinien być dla Ciebie oczywistym wyborem. Tak ubrany nie popełnisz faux pas stroju nieodpowiedniego do okazji, szczególnie jeśli na ślubie pełnisz istotną rolę, na przykład jako świadek. Biała koszula button down wzorem amerykańskich standardów nie będzie błędem, a otwarty splot tkaniny zapewni Ci lepszy komfort. Pamiętaj tylko o dobraniu komplementarnych kolorystycznie elementów skórzanych, takich jak pasek, buty i pasek zegarka.
Pozwól, że na chwilę przerwę. Jestem Dawid z Dandycore. Skoro oglądasz ten film, to prawdopodobnie w najbliższym czasie będziesz miał okazję brać udział w weselu jako gość. Jeżeli mimo wiedzy zawartej na tym kanale, jak i w tym filmie, nadal nie masz przekonania, jak powinieneś się na tę okazję ubrać, to chciałbym Cię poinformować, że niedawno ruszyliśmy z naszymi usługami personal shoppingowymi. Zajrzyj na Dandycore Consulting i wybierz rozwiązanie indywidualnie pasujące do Twoich potrzeb. A teraz wracamy do filmu.
Możesz jednak nie lubić albo zwyczajnie nie mieć żadnego garnituru. Jeśli jednak posiadasz w szafie kilka eleganckich klasyków, to dobrym rozwiązaniem jest klasyczny zestaw klubowy. Rządzi się co prawda pewnymi zasadami co do tego, jak powinien wyglądać, ale efektownie się prezentuje i stanowi w wielu przypadkach dobrego zastępcę klasycznego garnituru. Mając więc klubową, granatową marynarkę z metalowymi guzikami, klasyczne szare spodnie na kant, białą koszulę i czarne oksfordy, jesteś już o krok od skompletowania tego nieśmiertelnego klasyka. Dorzucając do tego białą poszetkę i klasyczny regimentalny krawat, stworzysz bezpieczny i zawsze dobrze prezentujący się elegancki zestaw, doskonały na okazję wymagający odpowiedniego stroju. Nadal zbyt formalnie i będziesz się czuł przebrany, a nie ubrany? Spokojnie, do eleganckiego stroju prowadzi więcej niż jedna droga. Albo schody.
Na pierwszy rzut oka zestaw dobry dla typowego dandysa, kamizelka pod marynarkę i nieoczywisty wybór koszuli w prążek. Mimo to w odbiorze jest bardzo stonowany i przede wszystkim funkcjonalny. Dzięki warstwowemu podejściu do tematu ubioru, po zdjęciu marynarki nadal pozostaniesz elegancki. A wiadomo, że ślub i wesele dostarczają okazji do pozbycia się marynarki z grzbietu, na przykład podczas tańca. Całość możesz uzupełnić swoimi ulubionymi broksami i uniwersalną wzorzystą poszetką. Nasza droga w tym temacie dobiega końca i możesz już spokojnie pojawić się jako gość na czyimś ślubie. Dziękujemy Ci za obejrzenie naszego materiału i zapraszamy również na bloga. W tym momencie nie pozostaje nam nic innego, jak wypatrywać pozytywnych efektów naszych porad i życzyć Ci dobrej zabawy. Do zobaczenia w następnym materiale. Zespół Dandycore.